Niepokojący sygnał na profilu Kołaczkowskiej. Chora na raka artystka bardzo tego potrzebuje. Joanna Kołaczkowska walczy z nowotworem. Na początku lipca w mediach pojawił się poruszający apel przyjaciół artystki. Pomódlcie się, jeśli wierzycie. Poślijcie dobrą energię, jeśli w to wierzycie, poprosił Dariusz Kamys. Niedługo później na profilu Kołaczkowskiej pojawił się niespodziewany wpis. Internauci ruszyli ze słowami wsparcia. Joanna Kołaczkowska, znana artystka kabaretowa i członkini grupy Hrabi, zmaga się z nowotworem. Informacja ta wstrząsnęła zarówno fanami, jak i środowiskiem artystycznym. Jej zdrowie teraz wymaga całej uwagi i troski. Sprawa jest poważna. To nowotwór, poinformowali pod koniec kwietnia członkowie grupy w oficjalnym komunikacie opublikowanym na Facebooku. Ze względu na chorobę Kołaczkowska musiała zrezygnować z udziału w trasie koncertowej Potemowe Piosenki. Za zgodą artystki występy odbyły się jednak zgodnie z planem, a cały dochód z koncertów został przekazany na jej leczenie. Nie zostaniemy na scenie sami, zapewniali członkowie kabaretu. W geście wsparcia dla koleżanki grupa podjęła decyzję o zawieszeniu działalności do końca sierpnia. Joanna Kołaczkowska walczy z nowotworem. Wzruszający apel o modlitwę. drugiego lipca w nocy Dariusz Kamys, współzałożyciel kabaretu Hrabi i szwagier Joanny Kołaczkowskiej, opublikował na Facebooku wzruszający apel do fanów. Kochani, wiem, że nie wszyscy wierzą w to samo, ale wszyscy wierzymy w dobro, napisał. Kamys poprosił, aby drugiego lipca o godzina dwunasta zero zero każdy, kto chce wesprzeć Joannę Kołaczkowską, zatrzymał się na chwilę i pomodlił się lub przesłał jej pozytywną energię. Pomódlcie się, jeśli wierzycie. Poślijcie dobrą energię, jeśli w to wierzycie. Po prostu pomyślcie o Asi ciepło i z miłością, zaapelował. Dodał również: niech ten wspólny strumień dobra, miłości i nadziei uderzy z całą mocą w jej chorobę. Niech wie, że jesteśmy z nią. Niech poczuje, że nie jest sama. Niespodziewana aktywność na profilu Joanny Kołaczkowskiej. Apel Dariusza Kamysza spotkał się z ogromnym odzewem. Na Facebooku pojawiły się setki komentarzy pełnych wsparcia i otuchy.
Fani podkreślali, jak wiele radości i uśmiechu Joanna Kołaczkowska dostarczała im przez lata swojej działalności artystycznej i zapewniali, że teraz nadszedł czas, by odwdzięczyć się jej swoją solidarnością. Sama Joanna Kołaczkowska dotychczas nie zabrała głosu w sprawie swojej choroby. Na jej oficjalnym profilu na Facebooku pojawił się jednak poruszający apel Dariusza Kamysza, opublikowany przez osobę zarządzającą jej kontem. To wzbudziło niepokój fanów, ale jednocześnie zmobilizowało ich do jeszcze większego wsparcia. Pani Asiu, przez tyle lat dostarcza mi pani tyle radości, tyle uśmiechu. Całym sercem jestem z panią i wierzę, że wszystko będzie dobrze i jeszcze wiele razy usłyszę, a wiatr mnie nie uniósł. Pozdrawiam serdecznie. Myślami jesteśmy z panią. Wspieramy całym serduchem i przesyłamy moc dobrej energii, siły oraz ogrom zdrowia. Daje pani tyle radości ludziom, że niepodobna, abyśmy w tak trudnych chwilach zostawili panią bez wsparcia. O godzina dwunasta mnóstwo ludzi będzie się modlić. Proszę ufać, choć doskonale w kierunku wiem, jak może to być trudne, czytamy w komentarzach udostępnianych na facebookowym profilu artystki. Joanna Kołaczkowska może liczyć nie tylko na swoich najbliższych i współpracowników, ale także na ogromne wsparcie tysięcy ludzi, którzy wierzą w jej powrót do zdrowia.